Mark, 47-letni mechanik z Kansas, nigdy nie interesował się duchowością. Pewnego dnia, po nagłym zawale serca, jego życie zmieniło się na zawsze. Po utracie przytomności znalazł się w stanie śmierci klinicznej, który trwał ponad 10 minut. W tym czasie doświadczył czegoś, co, jak mówi, nie da się wyjaśnić słowami. Gdy jego ciało leżało bez ruchu na szpitalnym łóżku, Mark poczuł, jak unosi się w górę. Przebijające się przez pulsujące światło migające obrazy i dźwięki wprawiały go w stan dezorientacji. Początkowo widział siebie z perspektywy sufitu. Widział lekarzy i pielęgniarki desperacko walczących o jego życie. Ręce jednego z nich rytmicznie uderzające w jego klatkę piersiową. Wydawało się, że czas zwolnił, a każdy ruch miał w sobie dramatyzm filmu akcji. Po chwili wszystko zaczęło się rozmywać, a on wciągnięty został w tunel otoczony niesamowicie jasnym światłem, które pulsowało niczym żywe. Wciągany coraz szybciej, Mark czuł, jak jego ciało zanika, a on sam staje się częścią jakiegoś większego strumienia energii. Na końcu tunelu znalazł się w przestrzeni, która przypominała idylliczne, nieskończenie piękne pole pełne kwiatów i soczystej zieleni. Wszystko emanowało spokojem i harmonią, ale jednocześnie każda sekunda niosła w sobie intensywność, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Nagle, niemal jak z mgły, pojawiły się postacie, które rozpoznał jako swoich zmarłych dziadków i młodszego brata, który zginął w wypadku wiele lat temu. Rozmawiali z nim, nie ustami, lecz myślami, przesyłając uczucia i przekazy w sposób, który był bardziej realny niż cokolwiek, czego doświadczył wcześniej. Jego brat, z poważnym, lecz pełnym ciepła wyrazem twarzy, powiedział mu, że to jeszcze nie jest jego czas. Mówił, jakby każda myśl była melodyjnym szeptem, który odbijał się echem w umyśle Marka. Usłyszał, że ma wrócić, by wprowadzić zmiany w swoim życiu. W tym samym momencie poczuł, jakby niewidzialna siła pchnęła go do tyłu, a idylliczna sceneria zaczęła się rozmywać w chaosie światła i dźwięku. Mark odczuł ogromną miłość, a jednocześnie lekkie rozczarowanie, że musi opuścić to miejsce. Powiedziano mu, że ma pomagać innym i być bardziej obecnym dla swojej rodziny. Gwałtowne uderzenie przywróciło go do rzeczywistości. Poczuł ból, zimny pot na skórze i krzyki lekarzy wokół niego. Po powrocie do życia Mark był zupełnie innym człowiekiem.
Zrezygnował z pracy w warsztacie, którą zawsze uważał za jedyne, co potrafił robić, i zaczął angażować się w działalność charytatywną, pomagając bezdomnym w swoim mieście. Jego doświadczenie śmierci klinicznej uczyniło go bardziej otwartym na duchowość i nadało jego życiu nowy sens. Każdego dnia czuł, że realizuje misję, którą powierzyły mu istoty z tamtej rzeczywistości.